Ktoś wie, po co wykorzystujemy internet? Słucham?
Żeby na przykład z kimś się porozumieć.
Dobrze. Ktoś jeszcze ma jakieś propozycje?
Pograć sobie.
Słucham?
Można rozmawiać przez internet.
Dobrze, słucham.
Pograć.
Musi gdzieś tu gdzieś przybliżyć.
Poczekaj, coś dokładnie? Coś jeszcze? No to tak, możemy rozmawiać, tak, komunikować się, grać.
No i Tak.
Możesz tak mniej więcej przybliżyć, ile masz znajomych na tym koncie?
Chyba 10.
No dobra, słuchajcie, bo wiele osób, jak są dorosłe, korzysta z Facebooka, tak, ale mogę wam dać pewność, że 20% z tych osób, które tam znajomości, bo naprawdę wierzcie mi, że to może mieć bardzo ciężkie konsekwencje za sobą.
Takowych
Drugą zasadą, nie mów, jeśli coś jest, mów, jeśli coś jest nie tak. Czyli jeśli na przykład ktoś poprosi was o to, żebyście podali swój adres zamieszkania, albo po prostu napisze do was i będzie chciał wyciągnąć od was jakieś informacje. Wtedy najlepiej zgłoście to rodzicom.
Tak.
Google'a wpisujecie coś i po prostu się wyświetla, że to na przykład nie jest dla dzieci, tak? To wiadomo, że nie powinniście wchodzić w takie strony, bo naprawdę nie wiadomo, co tam może się stać. Słuchajcie, tak samo, wyślę wam na przykład, załóżmy, że za parę lat będziecie mieli gadu-gadu, tak? Albo różne jakieś tam stronki i ktoś wam wyśle link.
Mój brat. Ja już mam gadu. Mój brat już ma.
No rozumiem.
Ja już mam.
I na przykład ktoś wam na tę stronę, na tą aplikację wyśle wam link.
Dobrze, że mogę
I jak myślicie, powinniście w niego wejść, czy nie?
Nie.
Nie powinniście, bo w podejrzane linki się nie wchodzi, bo nigdy nie wiadomo.
Proszę.
Może wam podać wirusy, może was namierzyć, tak?
Zrobić przerwę.
Dobrze, a załóżmy, że macie, tak jak, tak?
A moja latarka
No dobrze, to może później dowiesz się. Słuchajcie, a jak na przykład mamy duże zadanie domowe, tak jak będziecie starsi, to na pewno będziecie takie mieli. I macie na przykład, że będziecie siedzieli 2 godziny przy komputerze. To jak często powinniście robić sobie przerwę? Bo każdy komputer wytwarza promieniowanie, tak? Więc po spacerze będziecie na pewno lepiej myśleć. Dobra, słuchajcie, wracając do tego internetu. Macie jakieś pytania? Nie macie pytań. Okej. A pani Margaret może jakieś? Teraz będzie więcej. Słuchajcie, pomyśl, jak nie wiem, że za z czytaniem u was nie jest, tak? Ale po kolei będziecie podchodzić ze swoimi karteczkami.
Tutaj. To jest dobra? I teraz zapraszam. Dobra. Czekajcie chwilę. Zapraszam chłopcy do mnie. Chodźcie. Ze swoją karteczką. Pokażcie, co macie. Im szybciej to skończymy, tym szybciej was się stąd pozbędziecie. Słuchajcie. Podawać swoje imię i nazwisko. Myślicie, że na którym drzewku powinno być?
Nie możemy.
Na tym złym czy na tym dobrym?
Czemu? Bo nie wiemy, które dzieci zgodziły się na przybliżenie i my nie możemy podać bez praw, no bez zgody rodziców.
No to proszę, klej przyklejam na złe.
Ale gdzie to będzie?
Ale to jest Andrzeja.
Za chwilę, już, już.
Sorry, teraz. Albo tu sobie.
Weź pierwszą roletę spuść.
Dobra, druga grupa. Chodźcie, dziewczyny.
No tak do połowy, bardziej tak.
Trochę to się trzymało. Brzeg, brzeg, przyklej. Tutaj. To się nie pomieściły, tak? Dobra, to i przyklejamy się bliżej. Dobrze, zapraszam kolejną grupę. Co macie? Wchodzić na nieznane strony. Dobrze czy źle? Źle, no dobrze, no to przyklejamy do złego drzewka. Tak? Tak, wiem, spokojnie. Dobrze, to ty masz co? Ściągać nieznane pliki, jak myślisz? Można coś pobrać z internetu, czego nie znamy? Więc przyklejamy do którego drzewka? A ty co masz? Wykorzystujemy sieć w dobrych sprawach. Ty masz do dobrego, tak? Przyklejamy? Słuchajcie, a tutaj teraz się pojawiło. Ściągać nieznane pliki. Jak myślicie, można czy nie można? Wolno podawać czy nie wolno podawać hasła?
A ty masz antywirusa czy nie?
Dlaczego?
Nie.
Nie masz?
Olek?
Bo ktoś może nam ukraść. To się stało albo przez mojego brata, albo przez kogoś.
Bardzo dobrze. Czyli przyklejamy do drzewka? Dobrze, kolejna. Olek, chodź. Co tam macie, powiedzcie mi? Trzeba. Kto tak wycinał?
Nagłówek to jest.
Drzewko do góry, tak? Czego nie wolno nam robić. Dobra, teraz ta grupa z tyłu, bo tutaj została. No chodźcie, chodźcie. Kto przykleił, to ucieka. Dobrze, macie?
Chyba, że już go mam, a
Czyli tam do drzewka.
No.
Brawo.
Ale co mam? A co wy macie, bo ja to
Dobra. To was zapraszamy do tego. Dobrze, jeszcze jakaś grupa została.
Tak, tu Wiktoria.
Chodźcie, dziewczyny. Kto ma karteczki, jeszcze chodźcie.
Wiktoria.
Co macie?
Otwieram.
Jak myślicie? To jest bardzo dobry przykład. Słuchajcie, w hasłach co powinniśmy używać? Jak myślicie, z czego powinno się nasze hasło składać?
Imię.
Olek?
Imienia albo nazwiska.
No i właśnie tu jest błąd, bo wasze imię i nazwisko jest ogólnie dostępne. Dlatego w hasłach używamy i liter, i liczb. Tak, by kombinacja powstała taka, abyście wy wiedzieli, co to jest, ale by obca osoba nie mogła tego zgaść. Czyli co przyklejamy do drzewka? Brawo. Tu mamy co? Ściągamy antywirusa. Tak jak już mówiliśmy o tych wirusach, antywirusy zapobiegają temu, by... No teraz to już wszyscy powinni wiedzieć. Najważniejsze zasady. No proszę.
Ściągać antywirus z pozwoleniem rodziców.
Dobrze. To mamy pierwsze. Mamy tutaj. Dobrze, dalej. No dalej, dzieci.
Polo.
Olek?
Nie podawać swoich danych.
Brawo, mamy. Dalej. No.
Nie wolno
To pięć mają. Słuchajcie, nie podajemy swojego numeru telefonu w internecie. Tak? Bo to może pociągnąć ze sobą też dość spore konsekwencje i naprawdę mogą się przydarzyć niezbyt miłe rzeczy. Jeszcze jakieś zasady? No dobrze, no to tutaj tak?
Nie podawać swojego
No, brawo. Nie podajemy swojego adresu. Dalej?
Nie podajemy swojego adresu domu.
No to było to samo. Tak?
Nie możemy zdobywać siebie.
No, to już bardzo dobrze.
My dziękujemy.
Olek? Mam nadzieję, że coś zapamiętacie z tego, tak?
Nie.
Coś jeszcze?
Nie. No bo to może być jakiś wirus.
No może być wirus, ale słuchajcie, jak pobieramy filmy z internetu, za filmy się płaci w internecie. Z darmowych stron to są tak zwane strony hakowane, czyli strony, które zawierają niedozwoloną treść, bądź po prostu są niezgodne z prawem. Rozumiecie, o co chodzi, czy niezbyt?
Tak.
Niezbyt.
Ja wiem.
Czyli są strony po prostu, które zaprzeczają tym wszystkim zasadom, które omawialiśmy. Olek?
No bo na przykład jak piszą coś o
Tu usiedli razem z wami i powiedzieli wam po prostu, na jakie strony wam wolno wchodzić, a na jakie nie. To wam na pewno ułatwi pracę. Tak? Oraz zabawę. Dobra, no to w takim razie my dziękujemy.